Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i przed nami Champion Chase Tournament, który w zasadzie już się kończy, dwanaście godzin właśnie do jego zakończenia. Tymczasem trzeba by tutaj zdobyć i rarkę potrzebną do fuzji, no i te punkciki takie właśnie, które są potrzebne do tego, aby duszę do tego fuzyjnego czempiona zdobyć. U mnie aż tak dużo tych niebieskich shardów, które dzisiaj będziemy otwierać, nie ma. Okrągła stówka, bo to na niej jest właśnie ta podwójna szansa z całym oszałamiającym jednym procentem na legendę. No, nie musi się tu nic specjalnego wydarzyć, ale statystycznie coś powinno wpaść. Miejsce zrobiłem. No i robię to tak w tym ostatnim dniu w sumie, bo nie to, że chciałem tego target czempiona w jakiś sposób ominąć, bo jest słaby, ale dlatego, że już go mam, więc nie było sensu tutaj szukać czegoś jeszcze, tylko jeden epik w pierwszej dziesiątce, więc wolałbym coś innego, ale zobaczymy, czy w ogóle jakaś legenda zaszczyci tu moje konto swoim przybyciem, bo na razie tych punkcików za dużo nie jest. Znowu tylko jeden epik w kolejnej dziesiątce, a tam do tych, nie tylko do rarki, ale do tych punkcików, które pokazywałem na początku, chciałbym dojść i no teraz trzy epiki pod rząd, no takie średnie raczej, które już no może w tej wczesnej grze. O, i jest legenda i jest to Bigan. Słuchajcie, ja któregoś z nich mam, bo mi się ciągle on z tym Ignatusem myli, więc yy, czy ja mam jego, czy tego Ignatusa? Zobaczmy, czy jest jakaś kropka. No jest kropka, tak, czyli miałem tego drugiego. Jest w Ogrynach Big Man. To jest właśnie Ignatus, podobny, nie gra za dużo, a zobaczmy, co ten Big Gun robi. No szału nie ma z tym jego ocenami, ale to już jest dosyć stary czempion, który na A jeden atakuje przeciwnika i zaatakuje wszystkich, jeżeli pierwszy atak jest atakiem krytycznym. Więc może tak właśnie na jakieś tam te fale, ewentualnie w stansecie, jeśli tak będzie atakował wszystkich, zrobimy mu sto procent crit rate'a, może gdzieś się przyda na Faction Warsy albo coś w tym stylu. Drugim skillu atakujesz wszystkich, kolejna szansa właśnie na oszołomienie.
Tutaj i na Decrease Accuracy na dwie tury. Oszołomienie na jedną turę. No to nie wiem, czy stun set, skoro tu już ma stun. Chociaż może jakiś, to byłaby podwójna wtedy szansa i z setu, i ze skilla, więc może taka kontrolna jednostka. I tu znowu atakuje wszystkich, obniża turn meter, ma trzydzieści procent szans na decrease speed. No słuchajcie, nie ma tu jakichś szałowych umiejętności, ale nie są też takie wcale najgorsze jako takiego kontrolnego czempiona. Aura Accuracy w dungeonach, no to akurat nic ciekawego, więc w sumie zobaczymy, może się tam do czegoś przyda. Pierwsza legenda, a więc już, że tak powiem, statystyczny minimum wypełnione, a jeszcze sześćdziesiąt shardów tutaj przed nami, bo nie sądzę, żebym tam jakoś punktów strasznie nazdobywał, więc jedziemy z kolejną dziesiątką, a może coś jeszcze się trafi. Epiki też by się przydały w takiej większej liczbie, nawet takie fajniejsze by się przydały niż takie no-name'y, powiedzmy, jak tutaj widać. Otwórzmy kolejną dziesiątkę, ciągle jeszcze tam sporo epików do empowermentu potrzebuję, no ale narzekałem, że są słabe epiki, to nie pojawił się żaden w tym momencie, więc musieliśmy podatek zapłacić. dziesięć niebieskich pod rząd i kolejne tutaj lecą pod rząd niebieskie, no dwadzieścia niebieskich pod rząd. No to nawet jakieś Mercy na epika by się tutaj przydało. Już chyba dobijamy do końca. Jest Kaitis. Czy to jest ostatnia dziesiątka? Nie, jeszcze będzie jedna. No to już nie ma chyba co oszczędzać. Zaraz sprawdzimy punkty, bo aż tak dużo ich tutaj nie było. Jedna legenda, ale epików widziałem, że się... O, jest w końcu Fenax. W końcu będzie on u mnie na plus cztery. Jeden z moich ulubionych epików. O, jeszcze mi została jakaś dziesiątka. Już myślałem, że się kończy. No dobra, zobaczymy zaraz, ile punktów w turnieju. Zajmę się tam empowermentem i ile tutaj nazbierałem z tych stu shardów. Już tu nic ciekawego nie wpadło. Też tylko jeden epik w tej dziesiątce. Zobaczmy, czy trzeba będzie coś tutaj w tym turnieju jeszcze kombinować, no bo nie chciałbym tych, tam było bodajże sto trzydzieści punktów, czy ja dobrze pamiętam? Tak, sto trzydzieści punktów zdobyć, więc tutaj ten wynik jakiś póki co ze stu shardów mamy, no tysiąc punktów potrzeba.
A więc to jest Champion Chase. Mogę ściągać tutaj w zasadzie z różnych miejsc tych czempionów, byleby jakiś pozyskać. Słuchajcie, najprościej to zajrzyjmy tam jeszcze, chyba będzie można tutaj te remnanty otworzyć. Ile ja ich tu mam? No prawie cztery, ale prawie cztery to oznacza trzy, więc trzy epiki gwarantowane, a może jeszcze by coś tu się przydarzyło. Potrzebujemy tysiąc punktów, więc trzy szanse, dwa i pół na mityka i czy cokolwiek tu się jeszcze przydarzy. dwieście pięćdziesiąt punktów. Kolejny szardzik. Trochę się zawahało, ale widać za krótko. Lugia, Lugia się przydaje w różnych miejscach. No i ostatni dzisiaj szardzik, najwyżej sobie dobiję z zielonych tam do tego. No i niestety nic tu nie ma, ale Void jest. Void jest sto punktów więcej, czyli Dymyta. Ok, no to tyle u mnie. Będę pewnie jeszcze właśnie potrzebował tam trochę tych zielonych, ale już nie tak dużo, więc cały czas jeszcze jest Champions Training właśnie związany z fuzją, a nie, nawet już jakoś to się tutaj zagarnęło, więc misja wykonana, no tak powiedziałbym, przyzwoicie, ale bez szału, więc mam nadzieję, że u Was było może lepiej. U mnie to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.